Tragiczny weekend na polskich drogach. W całej Polsce doszło do prawie 150 wypadków, w których zginęło 6 osób, niemal 180 zostało rannych. Cały czas trwa akcja Znicz. Jednocześnie policjanci rozpoczynają akcję Twoje światła, nasze bezpieczeństwo i wraz z lokalnymi stacjami diagnostycznymi zapraszają kierowców na bezpłatną kontrolę świateł.
W Pruszkowie na jednym ze skrzyżowań zderzyły się dwa pojazdy. Poszkodowanych zostało 9 osób. 7, w tym dwoje dzieci, przewieziono do szpitali. Policjanci apelują o bezpieczną jazdę i kolejny raz ruszają z akcją Twoje światła, nasze bezpieczeństwo.
W tym roku trwa kolejna edycja kampanii Twoje światło, nasze bezpieczeństwo. W kampanię włączają się polskie stacje diagnostyczne, na których w wybranych terminach można bezpłatnie sprawdzić oświetlenie swojego pojazdu.
Niesprawne światła są jedną z najczęstszych przyczyn wypadków drogowych.
Najczęściej jest tłumaczenie: zapomniałem, przepraszam, nie wiem, jak tego zrobić, bo niektórzy, że tak powiem, obsługują samochód, którego nie potrafią obsługiwać.
Niestety, wielu kierowców zamiast prosić o pomoc specjalistów decyduje się na zakup tanich żarówek przez internet.
Bardzo duża część z tego typu oświetlenia dostępnych właśnie na tych portalach nie ma tak zwanej granicy światłocienia. Czyli jak włożymy taką żarówkę do reflektora, który jest przystosowany do innej żarówki, przyłóżmy H4, H7, te źródło światła powoduje jedna wielka kula ognia. Oślepia kierowcę.
Światła mają być homologowane, żarówki dokładnie. Muszą posiadać barwę białą bądź żółtą selektywną, nie mogą posiadać innego ubarwienia. Muszą być sprawne klosze, nie może być żadnych pęknięć.
A kiedy żarówki są sprawne, najważniejsze jest prawidłowe używanie świateł.
W warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza należy korzystać ze świateł mijania, a także poniżej 50 metrów ze świateł przeciwmgłowych tylnych. Nie możemy korzystać ze świateł tak zwanych automatycznych w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza, dlatego że nie jesteśmy wówczas widoczni, szczególnie z tyłu.
Podczas akcji kierowcy mogą bezpłatnie korzystać z badań diagnostycznych na wybranych stacjach.
Ja mogłam nie zwrócić uwagi nawet. Dzisiaj wyjeżdżając nawet mogłam nie zauważyć tego. A jak pan policjant mi zwrócił uwagę, no to od razu podjadę, od razu się załatwi.
W akcji uczestniczy 1500 stacji diagnostycznych w całej Polsce. Ich wykaz znaleźć można na stronie internetowej najbliższej jednostki policji.